Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator 25. No i w tym filmie chciałem zająć się zakupem oraz karmieniem krów mlecznych. W poprzednim odcinku zajmowałem się wycinką drzew na zrębki, no i poza odcinkiem powycinałem sobie jeszcze dość sporo drzew, które w większości przerobiłem na zrębki, natomiast część zawiozłem jeszcze do tartaku, żeby je tam przetworzyć. No i posprzedawałem sobie te zrębki, zrobiłem na nich dość sporo pieniędzy. Dodatkowo też posprzedawałem sobie produkty z tartaku, też jeszcze zboża sobie wcześniej posprzedawałem. Nie wiem, czy będzie to w finansach widać, czy jeszcze będzie to pokazywało. Ale zaraz zobaczymy. Mamy grudzień. Ja to akurat w styczniu sprzedawałem. Mamy sprzedane produkty 84 tysiące, natomiast tu będzie chyba jako przychód ze zbiorów prawie 300 tysięcy, więc to były te zrębki. Zboże chyba w grudniu sprzedawałem, mamy tutaj 76 tysięcy. Natomiast w styczniu mieliśmy te zrębki sprzedawane. No i oczywiście produkty z tartaku. Trochę też jeszcze kontraktu sobie porobiłem. No i oczywiście też te panele słoneczne tutaj, jak widzicie, dawały mi taki oto dochód. No w zimie oczywiście był on mniejszy. Natomiast teraz jak już będzie więcej słońca, no to będzie większy ten dochód z tych paneli słonecznych. <clears throat> Też trochę sobie kredytu dobrałem, no i rozbudowałem moje gospodarstwo. Pojawiła się, jak widzicie, tamta druga wiata. Mamy też oczywiście magazyn na bele oraz palety. Mamy też silos na kiszonkę, no i oczywiście oborę dla krów oraz pastwisko. Ja może pokażę wam to z lotu ptaka. Więc przechodzimy sobie tu, też jak widzicie jest kombajn do szpinaku na promocji i tak zastanawiałem się, czy go sobie nie kupić, nawet rozważałem wzięcie kredytu. Ale chyba na razie to odpuszczę, poczekam, może w przyszłości też pojawi się jakaś taka ciekawa promocja. Bo teraz będę chciał jeszcze zakupić sobie ciągnik dodatkowy, więc chyba ten kombajn odpuszczę. Natomiast tutaj jeśli chodzi o to, jak wygląda to gospodarstwo, no to tutaj są te panele słoneczne, które sobie postawiłem. Tutaj mamy tą drugą wiatę, którą dostawiłem, bo wcześniej była ta jedna, natomiast dostawiłem sobie drugą wiatę. Mamy też ten magazyn na bele i palety. Mamy tutaj pryzmę na kiszonkę. Myślę, że fajnie to się udało wkomponować w tym miejscu. No i tu mamy oborę dla krów oraz pastwisko, które wyszło dość spore. Tu mamy taki mały placyk, żeby na przykład zawrócić z beczką na mleko. No tu niestety nie udało mi się tego pnia usunąć. Niestety jest problem z usuwaniem tych dużych pni. Ale on tutaj jest w trawie schowany, więc aż tak bardzo nie powinien przeszkadzać. Tu jeszcze jest trochę drzew, które czekają, żeby je przetworzyć w tartaku. W tym miejscu będę chciał postawić stertę obornika, ale w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, nadal jeszcze nie został naprawiony problem z produkcją obornika. Może akurat po publikacji tego filmu już zostanie on naprawiony. No ale jeszcze na obecną chwilę nie jest on naprawiony, więc nie stawiałem tutaj sterty obornika. Ale jak zostanie on naprawiony, no to sobie ją postawię w tym miejscu. No a zagroda biegnie w ten sposób tutaj. Sobie zostawiłem tą jedną świdośliwę oraz to drzewo, no i te krzewy. Myślę, że fajnie to wygląda, niż jakby to ogrodzenie miało iść od razu tutaj w tym miejscu, tylko tutaj fajnie te drzewa dwa wyglądają. O, jest to w ten sposób poprowadzone, tutaj w tym kierunku. No i tutaj sobie tak fajnie zakręciłem i wzdłuż tej drogi poprowadziłem ogrodzenie.
No i tu mamy jeszcze taki plac, żeby na przykład tutaj podjechać z beczką na gnojówkę, żeby sobie tutaj oczywiście paszowozem wjechać. No i też zakupiłem ten paszowóz. No to okej, najpierw sobie zakupimy te krowy, więc przejdźmy sobie tędy. I okej, jak widzicie, tutaj mamy pojemność 96 zwierząt. Szkoda, że nie udało się do 100 zwierząt dobić do pojemności, ale no akurat już, no nie wiem, musiałbym chyba tutaj jeszcze zrobić ogrodzenie, żeby tutaj dociągnąć do tej liczby 100 zwierząt. Ale 96 też jest ok. I tak będę chciał tutaj hodować 50 krów mlecznych. Natomiast pozostałą przestrzeń wykorzystam sobie na to, żeby te krowy mogły się rozmnażać, no i po prostu te cielęta będę sobie sprzedawał i będę miał dodatkowy dochód, więc i tak tutaj na stałe będzie 50 krów, natomiast te cielaki, które będą się rodziły, będą one sprzedawane. No i zawsze tam jakiś dodatkowy dochód będzie. Tutaj chyba, nie wiem, one kosztują około 200 euro. Za 200 euro kupujemy takiego cielaka, ale jak nawet potrzymam je kilka miesięcy, no to będą miały one wartość kilkaset euro. Więc zawsze jakiś tam dodatkowy dochód. No tak, szkoda, że nie udało się zrobić tu. Może gdyby tamto drzewo, gdybym wyciął i tam poprowadził tą zagrodę, może gdybym tutaj jeszcze to zrobił. No ale tu chcę mieć taki plac, żeby podjechać z beczką na mleko, żeby sobie to uzupełnić w tym miejscu i tutaj sobie zawrócić. A też fajnie taki plac wygląda, może w przyszłości tutaj sobie żwirem jakimś pomaluję, albo no nie wiem, może teksturą ziemi. Jeszcze zobaczę, albo trochę tutaj żwiru, trochę takiej trawy. To jeszcze zobaczymy, ale na razie kupujemy krowy. Tak jak mówiłem, kupimy sobie 50. No i zdecydowałem, że kupię 20 tych brązowych, więc tutaj sobie je kupujemy, zapłacimy za nie 25,5 tysiąca, tutaj jeszcze licząc z transportem. No i 50 i 30 tych łaciatych. Tutaj za te 30 krów zapłacimy 38 tysięcy, jeszcze 250 euro. Więc kupujemy sobie tę łaciatę. No i okej, mamy 50 krów w zagrodzie. Bardzo fajnie one wyglądają, sobie tutaj spacerują już. Oczywiście w zagrodzie jest mniej, no bo jest to tak zrobione, żeby gra lepiej chodziła. No tak wygląda też to pastwisko, sobie tutaj na szybko jeszcze przebiegniemy się. Fajnie, że możemy teraz sobie dostosować pastwisko, bo teraz te krowy mają tutaj więcej miejsca. Niestety nie można tutaj drzewa posadzić w tej zagrodzie, próbowałem posadzić jakieś drzewa, ale pokazuje, że obszar jest zastrzeżony. No ale w sumie tutaj mają drzewa z tej strony, tu jest kilka tych drzew. No na razie chyba wszystkie praktycznie są na pastwisku, no bo nie mają paszy. Jak tutaj im nasypiemy paszę do koryta, no to <clears throat> wtedy one tam podejdą, no na razie chyba żadnej w oborze nie ma.
No to teraz przygotujemy im jedzenie, weźmiemy sobie tutaj belę siana oraz kiszonki. Tutaj weźmiemy dwie bele kiszonki oraz dwie bele siana. Ok, tutaj nam się pojawiły, tu możemy sobie jeszcze tą folię zdjąć. No, dokupiłem sobie też do tego John Deere'a obciążnik, żeby tutaj go nie przeważało, chociaż te bele tak się pojawiły w takim miejscu, że no chyba sobie trochę tym paszowozem podjedziemy do przodu. A może sobie w ten sposób zajedziemy, no i tu już będziemy je wrzucać. Chociaż ewentualnie zobaczę, bo jeśli będę w stanie utrzymywać te 96 krów, no to wtedy będę mógł zostawić sobie tamte cielaki, żeby urosły, ale nie wiem, czy one nie będą bardzo dużo jadły i wtedy będę musiał praktycznie co miesiąc mieszać im paszę. W przyszłości może sobie kupię ten większy paszowóz, ten, który ma 45 metrów sześciennych pojemności. Albo może sobie kupię paszowóz samojezdny, też jest to bardzo wygodna opcja, no bo taki paszowóz może sobie tutaj pobierać siano oraz kiszonkę i słomę z bel, albo z takiego silosu za pomocą tego podbieraka specjalnego. Ok, kiszonka już jest wrzucona. No to teraz jeszcze siano załadujemy. Może nawet dwie bele na raz weźmiemy. Tylko muszę uważać, żeby to nie spadło, więc sobie to ostrożnie podniesiemy tu. No, ten paszowóz ma 24 metry sześcienne pojemności. Ok, teraz sobie to opuszczamy. Jak widzicie, to już to się wcześniej uzupełnia, jak nawet w ten sposób to otrzymamy, ale ja sobie te bele wrzucę. I chyba powinien być już pełny paszowóz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy jeszcze coś można dorzucić. O, mamy 100%, więc tutaj już nie trzeba nic dorzucać. Też tak się zmieniła tekstura paszy mieszanej, nawet fajnie to wygląda. Ok, no to teraz sobie to wysypiemy tutaj w oborze, no i zaraz te krowy powinny przyjść. Ok, możemy to sypać, czy jeszcze nie? O, możemy, tylko to się wysypuje z tej strony. Można chyba zmienić ten kierunek wyładunku.
Ale nie pamiętam, w ten sposób się to robi. A nie wiem, czy podczas wyładunku można to robić. Ale tutaj ważne, że pasza pojawia się z tej strony. O, no i tu już krowy teraz przyjdą jeść. O, tu jak widzicie, już jedna przychodzi sobie. Nawet tak trochę w spowolnieniu biegnie, nawet tak dość zabawnie wygląda, jak ta krowa tak w spowolnieniu tutaj przebiegła, a teraz zwolniła. No zaraz tutaj pewnie więcej krów przyjdzie. No a my przygotujemy im kolejny paszowóz. Więc tutaj sobie zawrócimy. Też chyba w kolejnym sezonie zasieję sobie na jednym z moich pól kukurydzę, żeby zrobić kukurydzę na kiszonkę, którą sobie tutaj zrobię w tym silosie. Na razie będziemy wykorzystywać siano kiszonkę do produkcji tej paszy, ale później zrobimy sobie kiszonkę z kukurydzy. W kolejnym filmie, jeśli uda mi się zarobić trochę pieniędzy, no to pewnie kupię sobie nowy ciągnik. Będę chciał kupić Case'a Pumę. No i sobie może zrobimy się w pszenicy na tym polu po rzepaku. Natomiast na tamtym drugim polu, po drugiej stronie łąki, może zasiejemy sobie kukurydzę na wiosnę. No i też pewnie zrobimy żniwa soi, ponieważ poza odcinkiem pracownik zasiał soję na polu numer 2, więc tutaj sobie zrobimy zbiory soi. No i też pewnie jak te krowy wyprodukują dość sporo tego mleka, no to zrobimy sobie jakąś sprzedaż mleka. Ok, tu sobie zdejmiemy folię. No i przygotujemy kolejną porcję paszy mieszanej. No a w przyszłości pewnie pomyślę nad paszowozem samojezdnym, albo ewentualnie kupię sobie ten duży paszowóz. No i zobaczę, czy kupię jakiś większy ciągnik do ładowacza czołowego, czy może na przykład kupię sobie jakąś ładowarkę teleskopową. Jeszcze się nad tym zastanowię. Na razie będziemy sobie wykorzystywać tego John Deere'a z ładowaczem czołowym oraz ten paszowóz podczepiany do ciągnika. No, znalazłem też w modach fajne widły do kiszonki, które mają pojemność 3,5 tysiąca litrów, więc też będzie można szybciej tą kiszonkę ładować z silosu. Ok, bele kiszonki chyba trochę więcej ważą niż bele siana, więc tu sobie weźmiemy pojedynczo. Chociaż z obciążnikiem może dałbym radę zabrać dwie, <clears throat> ale możemy sobie po jednej zabrać. Z pola jak zwoziłem, to sobie po jednej takiej beli zwoziłem. No ale też będę musiał w końcu zakupić sobie przyczepę samozbierającą, chociaż jak ta łąka jest praktycznie zaraz obok zagrody, no to bez problemu mogę sobie to na widłach pozwozić. Ewentualnie mogę też wykorzystać moją przyczepę do transportu bel oraz palet. O, tu już jak widzicie te krowy sobie przyszły jeść paszę.
No a z tymi cielakami zobaczę, czy będę je sprzedawał, czy je zostawię. Bo ewentualnie takie cielaki mogę sobie odchować kilka miesięcy. Jak one urosną na przykład, żeby miały 5 albo 6 miesięcy, no to będę mógł je sprzedać za większą kwotę i będę mógł trochę więcej zarobić na tym. No bo tutaj jest tak, że cielaki oczywiście jedzą mniej niż takie dorosłe krowy, więc takie cielaki są prostsze w utrzymaniu, a później jak podrosną, no to można je sprzedawać. No bo jakbym chciał tutaj hodować 96 krów mlecznych, no to musiałem chyba praktycznie co miesiąc tutaj mieszać im paszę. Jestem ciekaw, na ile tutaj wystarczy tej paszy dla 50 krów. Jeśli one nie będą jakoś dużo jadły, no to może sobie zostawię tam te cielaki, żeby hodować łącznie tutaj 96 krów. O, niby te krowy mają kolizję, a czasami tak przenikają przez siebie. Okej, tu już mamy pełno. Więc na razie jak będę przewijał czas do żniw, no to mogę sobie zostawić ten ciągnik z paszowozem, no bo tu jest coś takiego, że jeśli mamy podczepiony na przykład paszowóz albo przyczepę do ciągnika, jesteśmy w miejscu, gdzie można rozładować na przykład jakieś jedzenie dla zwierząt, no to będzie się to automatycznie rozładowywać. No teraz praktycznie większość tych krów przyszła do obory, sobie ładnie tutaj jedzą paszę. No fajnie wygląda ta tekstura paszy mieszanej. A oczywiście jak zostanie poprawiony błąd z produkcją obornika, no to sobie tutaj pościelę słomę i będę produkował też obornik. No i dlatego też będę chciał zasiać pszenicę na jednym z moich pól, właśnie na tym polu tutaj obok obory sobie zasieję pszenicę. No ale powiem wam, że bardzo mi się podoba ta zagroda, możecie napisać w komentarzu, jak wam się to podoba. Tak jak mówiłem, szkoda, że nie można tutaj drzew postawić. O, zobaczcie, krowa mojego rolnika tutaj delikatnie przepchnęła. W poprzednim farmingu było to możliwe, można było sobie postawić normalnie drzewo. A tutaj niestety pokazuje nam informację, że obszar jest zastrzeżony, nie mamy też opcji, żeby włączyć tryb swobodny. Bo jak klikam trójkąt, no to po prostu drzewo się obraca w losowym kierunku. Też tutaj jest taka opcja, że można wybrać takie małe drzewko. Właśnie się tak zastanawiałem, czemu nie mamy małych drzew, a tutaj zostało to zmienione. I w poprzednim farmingu te małe drzewa były osobno tutaj w sklepie, natomiast tu mamy gatunki drzew osobno, a jeśli chcemy jakieś małe drzewo, no to wtedy sobie klikamy odpowiedni przycisk, no i możemy sobie dobrać, czy chcemy takie drzewo, takie, czy jakieś duże, czy takie, czy takie. Ale no niestety nie możemy ich tu posadzić. Ewentualnie mógłbym sobie tutaj obok posadzić, tylko nie wiem, czy nie będzie mi to przeszkadzało podczas transportu mleka, jak będę sobie tutaj beczką podjeżdżał. Ciekawe, czy tutaj na rogu się zmieści drzewo. Teoretycznie się zmieści.
No ale zobaczę, może ewentualnie zmienią to w jakiejś aktualizacji i będzie można stawiać te budynki w dowolnym miejscu. A jeśli chciałbym jakąś wiatę postawić, to ciekawe, czy mogę to postawić. A mamy za mało pieniędzy, ale chyba będzie można, więc tak trochę dziwne, że nie można tych drzew posadzić w zagrodzie. No ale okej, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.